Piotr Cielebiaś, Mortem Obire. Felieton otwierający Nieznany Świat, numer 11 z roku 2020. W ciągu trzech dekad swojego istnienia Nieznany Świat regularnie podejmował temat życia po życiu. Spoglądając z dzisiejszej perspektywy, widzimy, jak bardzo przez ten czas zmieniło się nasze pojmowanie tej zagadki. Pamiętam jeszcze stare mogiłki zdobione jarzębiną i śnieguliczką na wiejskich cmentarzach, zapach woskowych zniczy święto zmarłych. Dziś większość to tanie stearyny. Pamiętam, jak zmarłych do dnia pogrzebu pozostawiono w domach i jak mężczyźni nieśli trumnę, nieraz aż do kościoła. Mieszkając na wsi, miało się ze śmiercią zupełnie inny kontakt i to jeszcze całkiem niedawno. Gdy zmarł mój dziadek, a było to na początku XXI wieku, w kilka godzin jego dom zatętnił życiem od krewnych, sąsiadów, znajomych. Każde słowo tam wypowiedziane i gest miały swoje znaczenie. Dawniej wiedziano, jak celebrować śmierć. Wiązało się z tym wiele zwyczajów, dziś częściowo zapomnianych, takich jak zatrzymywanie zegara w godzinę zgonu bliskiej osoby, odwracanie zdjęć i portretów, gdy zmarły jest w domu, czy zostawienie na noc zapalonego światła. Wszystko to, by ułatwić duszy odseparowanie się od świata doczesnego i podróż w głąb. Lud polski posiadał bardzo rozbudowaną sferę wierzeń związanych z życiem po życiu. Od różnego rodzaju zwiastunów śmierci po pozacielesne drogi duszy. Kościół katolicki nie wyplenił wielu z tych przekonań i to nie tylko w naszym kraju. Warto bowiem zauważyć, że tak zwane powszechne przekonania co do naszego losu po zgonie nie idą w wielu krajach chrześcijańskich w parze z nauką Kościoła. Stąd na przykład duża popularność wiary w reinkarnację wśród Europejczyków. Większość ludzi, z którymi rozmawiałem na ten temat, wierzyła, że po uwolnieniu z ciała dusza w jakiś sposób kontynuuje swoją egzystencję, udając się w dalszą drogę. Na przestrzeni trzech dekad zmieniło się także postrzeganie śmierci. Wielu ekspertów podkreśla, że stała się ona z jednej strony czymś powszechnym, a z drugiej niechcianym i rugowanym z życia w społeczeństwach zachodnich. W epoce informacji, kiedy codziennie bombardują nas złe wiadomości o dziesiątkach ofiar konfliktów, chorób czy katastrof, śmierć staje się elementem dnia codziennego. Cyfry przestają robić wrażenie. Pewien dyktator powiedział, że śmierć miliona to statystyka, jednostki tragedia. Chociaż sam przyczynił się akurat do poprawy statystyk w tym kontekście, w pewien sposób przewidział nasze czasy. Śmierć w filmach, grach wideo czy internecie spowszechniała. Kto umarł, ten nie żyje. Fertig na glanc. Mniej więcej taki pogląd na śmierć i jej rolę w życiu lansuje współczesność. Jesteś potrzebny, póki żyjesz albo masz pieniądze. Czy przeglądając internet lub oglądając reklamy widzimy zdjęcia starszych ludzi wymagających opieki?
Jeśli potrzebujesz pomocy, trafiasz na wizerunkowy śmietnik, ponieważ obecna kultura lansuje tylko piękno, zmysłowość i radość życia. Pogrzeb, śmierć, trumna. Jakże to nie pasuje do dzisiejszych czasów, bo stanowi niemiły dodatek do życia, polegającego najczęściej na wyścigu szczurów. Oczywiście nie chodzi o to, by wzorem ludzi średniowiecza rozpamiętywać śmierć i co dzień wizualizować sobie nieuchronny koniec. Powinniśmy jednak zwracać baczniejszą uwagę na to, jak przeżywali odejście nasi przodkowie, jeszcze nie odlegli, i jaką dawali tym lekcję. Spójrzmy w głębię, którą po nich odziedziczyliśmy, bo to nas definiuje i łączy. Przez ostatnie 30 lat w pojmowaniu śmierci zmieniło się coś jeszcze. O ile całkiem niedawno sensacje wywoływały relacje o doświadczeniach z pogranicza śmierci, udowadniające, że coś istnieje po drugiej stronie, dziś, m.in. dzięki takim autorom jak dr Danuta Adamska-Rutkowska, poznajemy nie tylko opis doznań towarzyszący przejściu na tamtą stronę, ale i mechanikę zaświatów. Nauka wyprzedzająca pozwoliła zbudować nowy, szerszy obraz człowieka jako istoty wielowymiarowej, dysponującej świadomością nielokalną, nieograniczającą się do szeregu zmian chemicznych w ciele. Analiza relacji świadków, jak też nowe koncepcje na polu fizyki, neurologii i nauki o świadomości sugerują, że domena zaświatów może rządzić się prawami zupełnie innymi niż raj. W przypadku tamtej strony najprawdopodobniej mamy do czynienia z czymś niezwykle skomplikowanym, dzielącym się na dziesiątki odnóg i trudnym do opisania przy pomocy naszego aparatu poznawczego. Spojrzenie takie pozwala zrozumieć dychotomię pomiędzy relacjami ludzi, którzy na krawędzi życia spotkali w zaświatach swoich bliskich, a udokumentowanymi przypadkami pamięci czy znamion z poprzednich wcieleń. Z dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że to i tamto życie, a także przeszłe, przyszłe i równoległe inkarnacje składają się na system, w którym główną rolę odgrywa świadomość. Jaki jest w nim jej i nasz cel? Samodoskonalenie, rozwój, nauka? Z naszej ziemskiej perspektywy trudno to ocenić i cokolwiek przyjąć za pewnik. Przez 3 dekady istnienia Nieznany Świat nie tylko był świadkiem zmiany paradygmatu, ale i sam ją kształtował. Terminy dusza i duch dziś nabierają całkiem nowego znaczenia, co nie przekreśla jednak wiedzy dawnej, tradycyjnej, zdobywanej innymi metodami niż naukowa, ale dochodzącej do podobnych wniosków. Teorie i hipotezy, będące sumą doświadczeń i dociekań uczonych, stanowią jej dopełnienie, udowadniając, że w pewnych obszarach wiedzy ludzkość wraca do punktu wyjścia. Był to felieton autorstwa Piotra Cielebiasia, otwierający listopadowy numer Nieznanego Świata z 2020 roku. Czytał Marek Sęk.